Serwus muzykancie. Ciekawi mnie, czy wiesz, gdzie jestem. Gdzie to może być? Wczoraj ruszyły zapisy na kurs, na Twoją drogę do tego, żeby zacząć grać piosenki i utwory akordami na akordeonie. Nie wiem, czy zależy Ci bardziej na dogrywaniu akordami, czy akordami do melodii, czy uczenia się zmian akordów najbliższą drogą. Sporo osób twierdzi, że to nie dla nich, że już jest za późno uczyć się od podstaw, ale ciekaw jestem, czy masz na tyle odważną wyobraźnię, żeby wyobrazić sobie siebie, jak za jakiś czas od teraz, jak grasz płynnie akordami na akordeonie i sobie podśpiewujesz lub nawet ktoś tam śpiewa. Nie wiem, czy to będzie twoja pociecha, syn, córka, może wnuk, wnuczka, czy też twoja ukochana osoba i po swojej uradowanej minie na twarzy widzisz, jak wielką przyjemność ci to sprawia, jednocześnie wracając myślami do tej chwili, gdy oglądałeś to wideo i myślałeś, że przez internet nie można się nauczyć grać na akordeonie. Piękna para młoda jest z tyłu. Także tak wiele osób myśli, że nie można nauczyć się przez internet grać na akordeonie, czy że to jakieś tak sztuczki marketingowe. Moi drodzy, program akordami na akordeonie zagrane to prawdopodobnie najlepsza droga do nauki gry akordami na akordeonie dla osób dorosłych. Idealnie, jeżeli masz 40 lat do 120, jak zwykle włosy mi latają. Jest dla samouków, dla osób, które po wielu, wielu latach przerwy wracają do muzykowania na akordeonie, nierzadko po szkołach muzycznych, chcą, jak głosi hasło Akademii, przegrać życie na akordeonie. I jest nowe hasło: i niech inni zatańczą, jak im zagrasz. Także niech to będzie początek Twojej podróży w stronę grania akordami na akordeonie i nie mogę się doczekać, kiedy zostanę Twoim belfrem na Twojej drodze. Także kliknij przycisk gdzieś poniżej lub wokoło tego filmu gdzieś jest przycisk i aktywuj swój kurs już teraz. Także do zobaczenia za chwilę po drugiej stronie. Jeżeli masz jeszcze jakieś ostatnie pytania, zanim aktywujesz kurs, to pisz do mnie śmiało, zanim cena wzrośnie i znikną bonusy. Także przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.